Dzień dobry, witamy Państwa w pociągu Express Intercity Premium numer sześć jeden zero dwa ze stacji Jelenia Góra do stacji Warszawa Wschodnia przez stację Brzeg, Opole Główne, Lubliniec, Częstochowa Stradom, Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna. Następna stacja Brzeg. Good morning, welcome on board our Express Intercity Premium train number six one oh two from Jelenia Góra Station to Warszawa Wschodnia Station via Brzeg, Opole Główne, Lubliniec, Częstochowa Stradom, Warszawa Zachodnia, Warszawa Centralna. Next station Brzeg.
Szanowni Państwo, w trakcie podróży otrzymają Państwo napoje. Dodatkowo podróżnym w klasie pierwszej dedykowana obsługa W A R S zaserwuje przekąski. Wszystkie dania są przygotowywane na miejscu na bazie świeżych produktów, dlatego czas oczekiwania może wynieść do trzydziestu minut. Ponadto w wagonie numer trzy mogą Państwo skorzystać z oferty gastronomicznej W A R S. Osoby udające się do tego wagonu proszone są o zabranie ze sobą biletów oraz odpowiednich dokumentów. Na życzenie obsługa W A R S może dostarczyć zamówione dania do zajmowanych przez Państwa miejsc. W trosce o Państwa komfort i bezpieczeństwo prosimy o zapoznanie się z treścią informacji zamieszczonych w wagonach. Przypominamy, że w pociągu obowiązuje całkowity zakaz palenia wyrobów tytoniowych i papierosów elektronicznych. Niezastosowanie się do zakazu spowoduje uruchomienie systemu przeciwpożarowego, a w konsekwencji awaryjne zatrzymanie pociągu.
Drużyna konduktorska pozostaje do Państwa dyspozycji i służy pomocą w trakcie całej podróży. Przedział konduktorski znajduje się w wagonie numer trzy. Dziękujemy za uwagę i życzymy przyjemnej podróży.
Ladies and gentlemen, you'll receive drinks during the journey. Additionally, snacks will be served to the first-class passengers by the dedicated V A R S personnel. All meals are prepared on board using fresh ingredients. Therefore, the waiting time for meals may go up to approximately thirty minutes. Moreover, in car number three, you may enjoy V A R S restaurant offer. The passengers who would like to go to the dining car, please be reminded to bring your tickets and necessary documents confirming the journey with you. Per request, the V A R S service may also bring orders to your seats. For your comfort and safety, please read the information provided in the passenger cars. We would like to remind you that smoking tobacco and electronic cigarettes is strictly prohibited in all cars. Failing to adhere to this rule will trigger the fire alarm and will result in the emergency stop of the train. The onboard train crew remains at your service throughout the journey. The train crew's compartment is located in car number three. Thank you for your attention, and we wish you a pleasant journey.